Dzień dobry, mam na imię Ula i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka na kanale Interiors Design Blog, gdzie dzielę się z Wami moimi pomysłami na aranżację i dekorację domu. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, serdecznie Was namawiam na tę podróż i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Ostatnio opowiadałam Wam, jak nieswojo można się czuć we własnym domu, jeśli brakuje w nim dekoracji i ukochanych przedmiotów. To właśnie znajome przedmioty, ulubiona książka czy zapach świecy w salonie powodują, że wnętrze przestaje być bezosobowe, a staje się naszym domem. Dlatego stylizacja ma takie duże znaczenie dla naszego samopoczucia w domu. Dziś zajmę się aranżacją i dekoracją jednego z głównych elementów w salonie, stolika kawowego. To nieustająca zabawa. Taka stylizacja może się zmieniać co kilka miesięcy, a nawet w ciągu jednego miesiąca kilka razy. Przy tworzeniu kompozycji możemy inspirować się porą roku lub nawiązywać do zbliżających się świąt. Już za parę tygodni zajmiemy się przygotowaniami do Bożego Narodzenia. Wtedy mój stolik kawowy z pewnością będzie prezentował się bardziej dostojnie. Gdy planujemy uroczystość lub przyjęcie, stolik przy kanapie będzie wyglądał inaczej niż na co dzień. Z pewnością pełni wtedy inną funkcję. Nie tylko miejsca na ulubioną czytaną właśnie książkę, ale również stanowi pomocnik, miejsce na przekąski i kieliszki z szampanem. Stolik kawowy od lat zyskuje na popularności. Często gra pierwsze skrzypce na pięknych, instagramowych zdjęciach. Jak zatem wystylizować nasz stolik kawowy, by cieszył nasze oko, zachwycał gości, a przy odrobinie szczęścia stał się gwiazdą Instagrama, gwarantując nam miliony lajków i tysiące nowych obserwujących? Potrzebujemy kilku elementów, które bezbłędnie sprawdzą się przy dekorowaniu stolika kawowego. Numer jeden. Coffee Table Books. Tak, nie przesłyszeliście się? Na potrzeby dekoracji stolików kawowych powstały nowe kategorie książek. Do oglądania, nie do czytania i to głównie do oglądania ich, jak komponują się na stoliku kawowym. Powstało nawet zestawienie pięćdziesięciu książek, które najlepiej prezentują się na stoliku. Jeśli jesteście ciekawi, zajrzyjcie na eldecor kropka com. Brzmi absurdalnie? I tak z pewnością jest, dlatego ja w mojej aranżacji wykorzystuję książki, głównie albumy, równie ciekawe na okładce, co w środku. Zachęcam zarówno domowników, jak i gości do lektury. Numer dwa. Kwiaty. Kompozycja kwiatowa, nieformalny bukiet, czy po prostu gałązka wiśni lub bawełny to obowiązkowy element aranżacji na stoliku kawowym. Kwiaty dobierajcie do stylu wnętrza, aby uzyskać spójny efekt.
Numer trzy. Świece zapachowe. Zapachowe świece stały się już tak popularne w dekoracji domu jak kwiaty czy obrazy. Cieszy mnie to bardzo. Uważam, że to wspaniały element wyposażenia wnętrz, jeden z lepszych pomysłów na prezent. Musicie jednak znać upodobania obdarowywanych. Dobrej jakości świeca zapewni piękny zapach w całym domu, a płomień wprowadzi romantyczny i przytulny klimat. Dodatkowo wyglądają naprawdę pięknie, są prawdziwą ozdobą. Numer cztery. Szkatułki, bomboniery i puzderka. Wszelkie pudełka dekoracyjne doskonale sprawdzają się w aranżacjach na stolikach kawowych. Ważne, aby mieć odpowiednią proporcjonalną wielkość. Kolor komponujcie indywidualnie, zgodnie z pomysłem na aranżację. A teraz, jak to wszystko ze sobą zestawić? To kwestia pomysłu, wprawy, odrobiny intuicji. Jeśli brakuje Wam tych elementów na swojej liście umiejętności, śmiało możecie inspirować się moimi pomysłami. Możecie nawet je kopiować jeden do jednego. Nigdy się do tego nie przyznawajcie, a ja też nikomu nie powiem. Jeśli jednak chcecie spróbować sami, to najlepiej zacząć od pustej karty. Zdejmijcie wszystko z blatu, to pozwoli na stworzenie całkiem nowej kompozycji. Może sami będziecie zaskoczeni swoją kreatywnością? Jeśli boicie się zmian, że jednak pierwsza myśl była najlepsza, po prostu zróbcie zdjęcie wersji początkowej, zawsze będziecie mogli wrócić do pierwotnego ustawienia. Dalej skompletujcie wszystkie możliwe elementy, o których wcześniej wspominałam. Dołączcie swoje propozycje i ustawcie blisko stolika, żeby wszystko było pod ręką, łatwo dostępne. Może warto ułożyć je kolorystycznie, dzięki czemu pojawi się część wspólna planowanej kompozycji. Dobrze, żeby coś łączyło te poszczególne elementy dekoracji. Warto się wtedy zastanowić nad wyborem kolorów, jakie użyjemy w stylizacji. Ja rekomenduję wykorzystanie dwóch, może trzech barw, dwóch mocniejszych, dwóch bardziej zdecydowanych i dwóch uzupełniających, bardziej neutralnych. Wybór kolorów kompozycji letniej będzie pewnie oscylował wokół pastelowych, subtelnych barw, może kojarzonych z wakacjami nad morzem. Zimą pewnie będziecie woleli barwy kojarzone z ciepłem i przytulnością, bardziej intensywne, czerwienie, fiolety, brązy. Sami widzicie, że stylizacja stolika to proces twórczy, wielozmianowy. Któregoś dnia usiądziecie na kanapie i pomyślicie sobie, ten nowy wazon świetnie by to wyglądał. I zaczniecie działanie od początku. Najważniejsze, nie bierzcie tego śmiertelnie poważnie. To co? Gotowi? Zaczynamy zabawę?
Ciekawa jestem, która z propozycji na aranżację stolika kawowego podobała Wam się najbardziej. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu pod filmem. Jeśli macie swój sposób na dekorację stolika, również podzielcie się nim w komentarzu lub prześlijcie zdjęcie na wiadomość na Instagramie. Mój profil to interiors design blog kropka com. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę, jeśli spodobały się Wam moje pomysły na dekorację stolika kawowego. Jeśli natomiast ciekawi Was, o czym będę mówić w kolejnym odcinku, subskrybujcie mój kanał, a otrzymacie powiadomienie, gdy pojawi się na YouTube. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia.